Przegranie w tiebreakach z Almagro to, to, to nie ma się czego wstydzić. No a w trzecim secie no już chyba troszkę zabrakło sił i wiary. No. Almagro na pewno to nie jest taki zawodnik jak Devvarman, z którym uda, uda się, myślę, odrobić straty dwóch setów, to Jurek wiedział i, i trochę już mu, mu tej pary na, na tą trzecią partię zabrakło. No, ten mecz pokazał na pewno olbrzymi potencjał Jurka, na pewno pokazał też, że, że Łodzianin musi jeszcze trochę poterminować. No, to jest tak, że, że do tej najwyższej półki, czyli właśnie do tej pierwszej dziesiątki, w której wielu już go widziało, no jeszcze trochę mu brakuje. Aczkolwiek no, te pierwsze dwa sety, no to rzeczywiście no, dwie, trzy piłki zdecydowały o takim wyniku, więc, więc można powiedzieć niewiele Janowiczowi do tej, do tego poziomu brakuje, ale jednak troszkę mu brakuje. I, i ja bym tragedii nie robił z tego wyniku, bo, bo ja mówiłem już przed rozpoczęciem Australian Open, że, że jego celem powinno być dojście do trzeciej rundy, tak jak, tak jak to przewiduje rozstawienie i zdobycie kolejnych punktów, to na pewno mu da lekki awans w rankingu, więc właściwie ja bym widział ten występ jak najbardziej pozytywny. Wystarczy popatrzeć na statystyki, że pierwsze dwa, przez pierwsze dwa sety yy, doczekaliśmy się tylko jednej szansy na przełamanie serwisu. To jedną szansę miał yy, Almagro, Jurek Janowicz żadnej, więc, więc ten mecz był niezwykle zacięty. No, można powiedzieć tylko jakby, proszę mnie źle nie zrozumieć, to nie jest tak, że ja krytykuję Jurka, ale to właśnie to, o czym powiedziałem w pierwszym zdaniu, że czego mu brakuje, to to właśnie chociażby tego, żeby, żeby wypracować sobie jedną, drugą szansę na przełamanie serwisu Almagro w tych początkowych setach, bo to jednak z takim zawodnikiem tej klasy no, strasznie ciężko się gra, jeżeli, jeżeli nie jesteś w stanie nawet no, zbliżyć się na minimalną odległość do, do szansy breakpointu. No. To, to trochę jest frustrujące. Natomiast Hiszpan, no cóż, no, cierpliwy, no i na pewno dużo bardziej doświadczony niż, niż Janowicz.